Ryszard Rynkowski z poważnymi zarzutami. Może trafić za kratki. Znany wokalista znalazł się w centrum sprawy, która odbiła się szerokim echem w mediach. Do zdarzenia doszło w czerwcu w okolicach Brodnicy, a jego finałem są poważne zarzuty. Rynkowski usłyszał zarzuty. Sprawa dotyczy kolizji, która miała czternastego czerwca. Samochód prowadzony przez Ryszarda Rynkowskiego zderzył się z innym autem podczas manewru wymijania. Artysta odjechał z miejsca zdarzenia, a niespełna godzinę później został zatrzymany w swoim domu. Badanie alkomatem wykazało w jego organizmie ponad jeden i sześć dziesiątych promila alkoholu, a ekspertyza retrospektywna wskazała wynik jeszcze wyższy. Prokuratura postawiła mu zarzut prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości, za co grozi kara do trzech lat więzienia oraz zakaz prowadzenia pojazdów. Śledczy zlecili także dodatkowe ekspertyzy, które mają jednoznacznie określić stan trzeźwości artysty w momencie zdarzenia. Rynkowski nie przyznaje się do winy. Sam Rynkowski nie przyznaje się do winy. Twierdzi, że alkohol wypił dopiero po powrocie do domu, a nie w chwili prowadzenia pojazdu. Jego obrońca podkreśla, że wyniki badań mogą być mylące, a rzeczywisty stan trzeźwości w momencie kolizji ustalą dopiero biegli. Trwa postępowanie. Postępowanie wciąż trwa. Prokuratura oczekuje na wyniki badań retrospektywnych, które mogą przesądzić, czy artysta odpowie za przestępstwo, czy za wykroczenie. Do tego czasu wokalista pozostaje objęty nadzorem i musi liczyć się z poważnymi konsekwencjami prawnymi.